Dzień dobry. Czołem strażacy. Witam wszystkich słuchających i oglądających codziennik biblijny w sobotę jedenastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak zawsze chcę to uczynić słowami hasła dnia, które znajdujemy z Biblią na co dzień. Dziś w psalmie ósmym, wierszu drugim czytamy: Panie, władco nasz, jak wspaniałe jest imię Twoje na całej ziemi. A w Dziejach Apostolskich w pierwszym rozdziale, ósmym wierszu czytamy. Jezus mówi: Będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. A my, łaskawy, dobry Boże, prosimy, racz błogosławić to słowo na sercach i duszach naszych. Amen. Wiele radości, zadowolenia jest w naszym życiu. Kiedy w ostatnim czasie patrzymy na piękno Bożego stworzenia, kiedy rację ma to piękne polskie przysłowie, złota polska jesień, jesteśmy tym wszystkim urzeknięci, zachwyceni i zadowoleni. Kiedy patrzymy w horyzont, widzimy piękny zachód słońca albo wschód. Kiedy patrzymy na jakiekolwiek zabytki, to jesteśmy także tym wszystkim zauroczeni, jak wspaniale zostało wszystko zrobione. Niedawno przeżywaliśmy dziękczynne święto żniw. Na ołtarzu był chleb upieczony ze świeżej mąki. Wokół ołtarza było to wszystko, co za Bożym pozwoleniem zwieźliśmy do domowych spichlerzy czy gumien. To jeden wielki zachwyt i jedno wielkie zadowolenie. My w straży z wielką wdzięcznością wspominamy trzydziestolecie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Jesteśmy zadowoleni, że on funkcjonuje tak, a nie inaczej. Jest wzorem dla całego świata. Jesteśmy zadowoleni, że dzięki temu systemowi udało się uratować niejedno życie, uratowaliśmy dorobek ludzkości. To wszystko napawa nas wielką radością i wielkim szczęściem. Ale dziś psalmista zwraca nam uwagę, że to, co sprawia nam wielką radość, to, co nas zachwyca, to otrzymaliśmy z Bożej ręki. To otrzymaliśmy od tego, który wczoraj, dziś i na wieki ten sam, niezmienny, wiecznie miłujący i dobrotliwy Bóg.
Mamy gdzie mieszkać, mamy dach nad głową, mamy dobrą rodzinę, zdrową rodzinę, zdrowe dzieci. Nie musimy cierpieć głodu i niedostatku. To dzięki Panu Bogu. Ale za to wszystko Jemu należy się chwała i cześć. Czy ja każdego dnia oddaję Bogu chwały pienia dziękczynienia za to, co mam, co posiadam? Czy jestem Bogu wdzięczny za chleb powszedni? Czy jestem Bogu wdzięczny za to, że szczęśliwie wróciłem do domu po służbie? Czy jestem Bogu wdzięczny za każdą udaną akcję? Jak to naprawdę jest na naszych drogach i ścieżkach życia? A dziś ewangelista Łukasz przypomina nam słowa Pana Jezusa, który mówi, że będziemy Mu świadkami. Ale być świadkiem Jezusa to cały czas patrzeć na Jezusa, to zachowywać się i postępować jak Jezus Chrystus. To znaczy, że w naszych sercach nie może być obłudy, nie może być zakłamania. Ale tam winna być szczera, nieobłudna miłość, ta miłość, którą kierował się Pan Jezus. Pan Jezus, który nigdy nikogo nie odepchnął, który nigdy nikogo nie przekreślił, który nigdy nikomu nie złorzeczył, ale do każdego wyciągał swoją rękę. Wyciągał rękę do swoich adwersarzy, wyciągał rękę do tych, których społeczeństwo już dawno przekreśliło i, po, i postawiło w hierarchii najgorszych albo mniej niż zero. I wyciągał rękę także do swoich przyjaciół. Nikt nie był mu obcy. Nie jesteś obcy dla Jezusa Chrystusa. I ten Jezus Chrystus chce, byś był mu świadkiem. Świadkiem poprzez swoje życie, poprzez swoje zachowanie, poprzez swoje postępowanie, poprzez swoją mowę. To z obfitości serca mówią usta. A co wypowiadają twoje, moje usta? Czy wypowiadają Bożą chwałę? Kochani, jest wiele rzeczy tu, za które dziękować powinien każdy z nas. Radości w nich zdrój. Gdyby za każdą z nich tu chwałę raz oddać, lżejszy byłby życia trud. Dzięki Jezu za zbawienie duszy mej. Dzięki za Twą troskę o mnie. Naprawdę, dzięki za zbawienie me. Niechaj każdy krok w dzisiejszym dniu, niechaj każda chwila dzisiejszego dnia będzie chwilą, kiedy oddajemy chwały pienia, dziękczynienia Bogu. Wszystko, co mamy, Jemu zawdzięczamy.
Pozostańcie z Bogiem. Strażacy, ile wyjazdów, tyle szczęśliwych powrotów do domu. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Z Bogiem. Do zobaczenia.